I find a way to block it. I go la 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 la.
Mm, witam, witam serdecznie wszystkich. Oczywiście. Mm, ale za dużo tego. Mm, <laughs> dobra. Na klasiku witam. Chciałem sobie tak trochę pozarabiać na klasiku, na legę jakąś. Nawet tę koronę z królowej, wiecie. Zawsze coś, nie? Nie jest jakoś zbyt dobra, ale lepsza tego mojego hełmika heroicznego. A poza tym trochę ciężko z magami mam, więc... Bo jak kryta mi wsadzi mag, to trochę lipa. A tak to tu zawsze dziesięć M wpadnie, jak przy, przylecę i wszystkie torby zapełnię tymi śmieciami, plus jeszcze złoto, które mi lotnie. No wiecie jak to jest. I, i też sobie stoję na Warim, na łowcy. Pewnie nie wszyscy wiedzą jak, jaki mój łowca jest, jak wygląda. Chyba że ktoś wchodził na mój profil, to zna pewnie. Widział nick i w ogóle. Przy okazji też level tu się dobija. osiemnaście M do levela. Sporo.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
Na woju podobno najwolniej leci ten przelicznik, ale nie wiem właściwie.
Temptation within, mistakes ignite the silence.
A, bo tutaj mi poszły te strzały. Najpierw tu niech się zapełni, potem tam i tak w ogóle. Dobra. Dawno nie, nie nagrywałem. Z tydzień albo już ponad tydzień nawet. Nie miałem czasu jakoś zbytnio. Ale jutro możliwe, że z Pandory jeszcze dodam odcinek jakiś, nie wiem. Może czekanie na Konga czy coś, albo jak będziemy z teamem Konga bić. Zobaczę. Pewnie Konga będziemy bić i może coś ciekawego lotnie. Wiecie, czas na Kongi. <laughs> Ale w sumie legę już mam, jeszcze by mi się przydała kusza, bo kusza strasznie fajnie wygląda, nie dość, że fajnie wygląda, to jeszcze od ognia. A wiadomo, od ognia na taki sto pięćdziesiąty level jeszcze heroiczna to ciężko znaleźć.
Właściwie to nie ma chyba nawet na taki level kuszy na Atropa. Może lepiej jakby było od zimna, ale nie wiem. A fajna jest jednoręka napala i tarcza na sto pięćdziesiąty. A z setnego to by, by mi się hełmik przydał na tego boja. W sumie niby mam tam eventowe. Dobra, Dobra, zaraz będzie miłośnik łowców. Zbroja z niego bardzo fajna nawet. O R dodaję. A w sumie mam tu ten O R i ochronę żywiołów, więc bym miał podwójną ochronę żywiołów. Albo ochronę żywiołów i O R. Tylko szkoda, że tak dużo do levela. Znaczy, raczej tak mało, pomyliło mi się. Tak dużo do levela. Tak, mądre powiedzenie. To niby mam błogo z Dzikiej Wielkanocy, ale praktycznie nie grałem. No na tym koncie, znaczy na tym świecie Classic spędziłem dużo fajnych chwil przy tej grze. Przy Margonem. O, jest już miłośnik. Dobra, można bić. Wow, ale lot. Dobra, to sobie lognem na Wojka. Dobra, na woju oczywiście Wariego mi wybił ktoś, bo tam trochę osób stoi, ale nie za dużo jednak. Tam sześć osób maksymalnie, a na Pandorze dwadzieścia. <laughs> Nie no, na Pandorze z piętnaście stoi z dziesięć. Ale jak mówiłem, tutaj naprawdę przy tej, na tej postaci głównie i na tym łowcu spędziłem dużo fajnych chwil przy Margonem, nie, zwłaszcza jak były eventy. To naprawdę fajnie mi się grało. Nie dało się oderwać od Margonem. W sumie teraz jakby wprowadzili na przykład urodziny Margonem były fajne. Do tej pory pamiętam te dziesiąte. Dziewiąte to były niezbyt słaby heros był. Czy to tam na ósmych taki słaby heros był? Nie. Chyba nie wiem, jaki były urodziny Margonem. Te dziewiąte. Na ósmych chyba był ten Nyan Cat. Nie pamiętam dokładnie. Też jest taki klan na Ogra. Nawet nie wiem, czy dwa nie są. Na sektę chyba mają też.
Coś mało wyleciało mi tych itemów. O, ktoś mi wybił. Ja wiem kto. To Espace. Nie. Jakiś mag w sumie. sto pięćdziesiąt dziewięć pewnie. On to też pewnie zarabia. Pewnie, pewnie. Dwa razy nie, niechcąco powiedziało mi się. Wiem, niechcący się mówi. Ale ja wolę mówić niechcąco. Coś to mikro słabą czułość ma. Albo za cicho mówię, nie wiem. O właśnie, też miałem tutaj do zrobienia chyba. O, jest, dobra. Nie wiem, co to daje, chyba expa tylko. A to ten mi dziad wybił. Deda dostanie. O ty gnoju. Tak chcesz? Tak, tak. Zobaczymy. No i tak mu napisać i już. Spławiony, zatopiony. I będzie przedłużał, tak fajnie. To widzimy się po cięciu. Dobra, koniec, papa. Nara. No i git. Teraz można... O, sporo mi wybił tego niestety. Nie pamiętam właściwie, gdzie się odbierało te, tego questa z grami. To już tyle. Jak tą mapkę wzięli, to wziąłem tego questa. Odebrałem.
Please, please kill yourself. You should really poo poo pee pee penis and vagina.
Tu trzeba z pięć razy przejść albo cztery, żeby mieć zapełnione wszystkie torby. Jeszcze tych potek za dużo kupiłem, bo mi w ogóle nie ubywa.
Fags trying to be a mama's boy and a teacher's pet, pimple face ass wipe looking like they just had a stick five fingers in your ass.
Ja cię. A pod tym filmem czas na kongi. Tym, tym pierwszym, bo już dwa, dwa są czas na kongi, takie miksy.
If you're number one, shove
To jest już ponad pięć tysięcy wyświetleń, wow. Nie, nieźle, to jest sporo naprawdę.
With their self-esteem, get out of the
I to nawet w szybkim czasie to mi przybyło tyle wyświetleń.
only you can catch. Oh my god. And if
Tam chyba już jest pięć, było cztery i pół. Chyba już jest pięć, no. Coś koło pięciu, nie? To jest sporo. Mega. A łapek sto sześć. <laughs> To jest dużo. Pewnie klawiaturę będzie słychać, no ale trzeba podgłosić jak na maksa, bo tak strasznie słabo słychać to mikro. Znaczy cicho słychać to mikro. I dlatego.
Is, is that the end of the story?
Dobra, tu się respi siedemnaście czy osiemnaście minut. Well above. Masakra. Tyle czekać. Da się obejrzeć. Chwila, chwila. Wyższa matematyka.
I got a little bit of that anal cream for your asshole.
Cztery bicia i już prawie godzina. No, godzina właściwie, ponad godzina. Cztery bicia. To można osiem bić i można całkiem dobry film sobie, taki długi, dwugodzinowy, dwugodzinny, ponad dwugodzinny obejrzeć. Bo zazwyczaj jak ktoś stoi na E dwa, to film ogląda albo w inną grę gra. Na klasiku, nie? Ja tak bynajmniej robię, no i chciałem jeszcze powiedzieć o do gry. Bardzo fajne. Bardzo fajnie punkt tam można zdobyć, grając w takie minigierki. Wiecie, jak czekać sobie na dwójkę czy coś tam, czy na Konga na przykład, to można sobie popykać w taką grę, jeszcze sobie włączyć jakąś muzykę w tle albo kabaret, <laughs> ja na przykład kabaret albo muzykę, to zależy. No czasem nawet śmieszne są niektóre kabarety. Tani mrumru albo coś tam innego, wiecie. A to tylko na ety jest. A tak to nie wiem, gdzie jeszcze można obejrzeć. No już się kończą. O, wywaliło. Już się kończą te ogry. Już więcej nie ma. Bieda w kraju. Skończyły się. Trzeba lognąć sobie na inną postkę. Dobra, to sobie na Wariego poczekam, chociaż pewnie był już.
Hmm. Ta, był już. Jedna osoba. Ale dobra, może nie było jednak. A jeśli ktoś ten bardzo długo gra w Margonem, to pewnie kojarzy takiego. On jeden z pierwszych osiągnął jeden ka widzów takich, wiecie, jako jeden z pierwszych youtuberów Margonem. On same miksy robił, ale bardzo dobre miksy. Niektóre mają po pięćdziesiąt pięć ka wyświetleń, chyba dwa mają. Albo nawet więcej. To jest sporo, jak nagra, jak ten, ale to kilka lat ma, to chyba cztery lata ma albo dłużej. I on wstawił wreszcie, nareszcie wrócił chyba do nagrywania Margonem. Wstawił wiel-, cztery lata bić herosów, coś takiego. Wielki miks, coś w tym stylu. A nawet spoko, mi się podoba. Takie jak mam, ten pierek jest zajebisty, po prostu masakra. Takie statystyki plus leczenie, kurde, S A dużo, wow. Nieziemskie to też jest dobre. Ten hełmik i buty jeszcze ujdą, a łapki mają małe S A. Naszy też taki, taki nie z eventu na pewno nie. Barry'ego Krugera naszyjnik. Ta zbroja pizdu S A daje strasznie, tylko że życie za to odejmuje. A na łowce jest dobra. To też takie na ustawki rzeczy. Ta zbroja zresztą też na ustawki, ale ta życie daje, to nie wiem. A tamto dużo S A to się przyda bardziej na ustawkę. Go od groma błogosławieństw. Te są bardzo, bardzo dobre. To jest takie trzysta sześćdziesiąt. To też takie trzysta sześćdziesiąt. Tylko nie, że obrotu, nie? Tylko trzysta sześćdziesiąt minut. Heh. Ale dowcip, kurde. Boki zrywać. A tu wywołanie aukcji. A w sumie bym mógł zobaczyć, co jest na aukcji. To jest, no, z Halloween. Jak był ten Heros trzydzieści, niektórzy pewnie kojarzą, jak grają długo w Margonem, taki eventowy Wladimir Putin to był, nie no, Wladimir coś tam. Ale z niego lotnąłem legę nawet. Z O R. Było z dotykiem i z O R trzydzieści użyć i po sto osiemdziesiąt minut czy dwieście czterdzieści i nawet spoko na wojku sobie nosiłem. Chociaż mogłem na kimś innym zobaczyć, jakie legi są. Może coś ciekawego. O, tą koronę bym chciał, tylko ona jest za droga. Ona chodzi po o wiele mniejszej cenie.
Także patologia. Te na szyję też nie, nie są takie tanie. Na Pandorze podobnie chodzą. Na, najmniej chodziły. A ta mitra po normalnej cenie w sumie. Bym zobaczył, czy coś na mnie jest. Na ten level oczywiście. Nie no, od sześćdziesiątego. Powinno być ok. Hmm. Wow, to daje przywracanie, a to na palawoja. <laughs> Nie no, spoko. Bo są też na łowcy. Ale drogie te buty. One były po, po sześćdziesiąt M chyba były. Nie za dużo nie staniały. Ale zajdą z cen, to może kupię. To są lepsze od moich. A planuję zostać na tym levelu. Jak na razie. W sumie no za, za du-, o, dużo lepsze to nie są, ale więcej przywracania, więcej S A, o trochę więcej S A, więcej pancerza. Nie wiem, czy mi się opłaca je kupować tak naprawdę, bo drogie są. Pizdu. A te łapki to ja mam lepsze łapki. Patologia. Moje są podobne do tych liszków, trochę tylko uniku mają. A to jest, nie jest dobre na mnie, bo mam zajebisty pierek, lepszy o wiele. I to drogi ten pierek, mi by się przydał. Jeszcze ta zbroja, ale to słabe jest. Ta sprzewa też jest słabe. Słabe statystyki ma. Chujowe. Nie no, nie polecam. Nie, słabe strasznie statystyki, no. Strasznie słabe. Bo ten hełmik jest. Stać mnie na niego. Ale mam lepszy. Tylko trochę mniej pancerza. I on chodzi po sto M, a nie po sto pięćdziesiąt. Patologia.